Zielony Ład zakłada, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku Europa stanie się kontynentem neutralnym dla klimatu. Jednym z takich założeń właśnie jest ograniczenie zużycia środków ochrony roślin o pięćdziesiąt procent, ograniczenie zużycia nawozów oraz antybiotyków w hodowli zwierząt.
Staramy się odchodzić od tych preparatów na bazie glifosatów, od tych herbicydów totalnych.
Umożliwiliśmy ograniczenie zużycia substancji właśnie o pięćdziesiąt procent.
Europejski Zielony Ład. Czym chronić uprawy przed chwastami? Z tym zagadnieniem zmierzymy się w dzisiejszym odcinku. Nagrywamy go na poletkach doświadczalnych Wielkopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Sielinku. Naszym pierwszym rozmówcą jest Łukasz Kuleczka. Panie Łukaszu, proszę powiedzieć, ile hektarów jest uprawianych przez Wielkopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Sielinku?
Tutaj w Sielinku mamy do dyspozycji siedemdziesiąt hektarów gruntów ornych. Typowo pod poletkami mamy, praktycznie można powiedzieć, że już mija sezon. Sezon jest, została nam jeszcze kukurydza. Na kukurydzę mamy osiem hektarów pod doświadczeniami. I tutaj ten teren, który mamy tutaj koło siebie, to jest około dziesięć hektarów typowo poletek, doświadczeń, demonstracji, pokazów, na których organizowaliśmy. Także można powiedzieć, że mamy około osiemnaście hektarów tych miejsc pokazowych i pozostałą część uprawiamy na, jako produkcję towarową. Mógłbym dodać jeszcze, że zakładamy kolekcje, kolekcje tak zwane łanowe, na których badamy plony, to znaczy to są pola, które wykorzystujemy normalnie, tylko mamy tam też jakby drugie powtórzenie tych samych odmian i na tych, z tych odmian dużym kombajnem zbożowym to są powiedzmy poletka już po dwadzieścia trzydzieści arów każdej odmiany, więc tym tropem, tym tropem idąc możemy dodać jeszcze kolejne dziesięć hektarów jako, jako doświadczenia i mamy już prawie trzydzieści hektarów demonstracji.
Komisja Europejska kładzie coraz większy nacisk na ochronę środowiska. Wdraża politykę od pola do stołu, będącą filarem Europejskiego Zielonego Ładu. Jakie działania w związku z tym są podejmowane na poletkach doświadczalnych?
No niewątpliwie jest to, jest to wyzwanie, jest to, jest to coś, co nas czeka. W tym roku można na przykładzie buraków cukrowych mieliśmy tutaj tak jakby dwa aspekty. Jeden to jest stosowanie mikro, mikrodawek z wykorzystaniem adiu-, adiuwantów. Drugi aspekt, który tutaj mieliśmy, to udało nam się tutaj zaprosić partnerów z Czech ze swoim urządzeniem do pielenia, do pielenia buraków cukrowych. To jest urządzenie bardzo, bardzo prototypowe i oni u nas je też niejako promowali, ale też testowali. I to urządzenie jak najbardziej ma przyszłość, ma przyszłość i pozwala nie tyle ograniczyć do zera, co pozwala ograniczyć pierwszy, drugi, trzeci zabieg, a ten ewentualny korekcyjny czwarty celem za-, ograniczenia zachwaszczenia wtórnego należałoby już wykonać, ale niewątpliwie jest też zmniejszenie tej, tej chemii. Mieliśmy tutaj dwa poletka typowo ekologiczne, to była między innymi gryka.
Mieliśmy również no tutaj szereg właśnie doświadczeń, gdzie stosowaliśmy adiuwant doglebowy, który pozwalał nam zmniejszyć mm, substancję aktywną jednos- na jednostkę powierzchni.
Teraz chciałabym porozmawiać o doświadczeniach z glifosatem, jakie są prowadzone na tych poletkach doświadczalnych, które znajdują się za nami.
Tak, dziś tego, dziś właśnie mamy tutaj okazję podziwiać, że tak powiem, te doświadczenia, jakie tutaj przeprowadziliśmy wspólnie z firmą Ciech Sarzyna i ich nowym preparatem Helavetic. Ogólnie preparat Helavetic ma ograniczoną dawkę substancji, substancji czynnej, jaką jest glifosat. Mieliśmy właśnie tutaj różne warianty, w mniejszej, w większej dawce na hektar. Ja osobiście jestem zadowolony z efektów, bardzo cieszy mnie, bardzo cieszą mnie trzy w sumie rzeczy. Jedna rzecz to po pierwsze, że po siedmiu dniach jest już bardzo zauważalny efekt. Druga rzecz, która wyszła przypadkowo, to po zastosowaniu preparatu trzy tygodnie temu i silnych opadach deszczu, samosiewach rzepaku, które mieliśmy na stanowisku, te samosiewy rzepaku zaczęły odbijać, czyli co pokazuje, że się nie wpływa on na siłę kiełkowania. I trzecia, trzecia rzecz to na trwałym użytku zielonym również poradził sobie z trudnymi chwastami, z chwastami wieloletnimi.
Na jakie ściernisko w ogóle był on stosowany?
Przede wszystkim tutaj, tutaj <laughs> mogę się pochwalić bardzo bogatą gamą, bardzo bogatą gamą tych ściernisk, na których był zastosowany, bo gdyż mieliśmy tu w silniku trzydzieści roślin uprawnych. Przede wszystkim to były grono zbóż, samosiewów zbóż jarych, ozimych, trawy. Trawy mieliśmy w mieszankach poplonowych, mieliśmy mieszanki poplonowe skonstruowane z różnych roślin. Mieliśmy te rośliny też również solo, to były między innymi gorczyca, rzodkiew, facelia, koniczyna, lucerna, gryka, cała gama roślin bobowatych.
A jak poradził sobie Helavetic z perzem, bo to jest trudny przeciwnik?
Tak, jest trudnym przeciwnikiem niewątpliwie i jest też, jakby nie patrzeć, tą, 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 tą rośliną, która, do której najczęściej używamy glifosatu na ścierniskach. Ja ogólnie nie zauważyłem tutaj, żeby perz nam gdzieś odbijał, więc z naszej strony, z niewielkim zachwaszczeniem perzem, mogę powiedzieć, że jest ok.
Wielkopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego współpracuje z wieloma rolnikami. Czy tym rolnikom poleciłby pan Helavetic?
Ogólnie można powiedzieć, że jesteśmy na takim, w takiej dobie, że, że, że odchodzi się, staramy się odchodzić gdzieś od tego, od tych preparatów na bazie, na bazie glifosatów, od tych herbicydów totalnych, ale jeśli ktoś ma taką potrzebę, to jak najbardziej tak.
Kolejnym naszym rozmówcą jest pan Marcin Kalemba z firmy Ciech Sarzyna. Jakie doświadczenia z Helvetikiem były tutaj w Wielkopolskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Sielinku prowadzone?
Dzień dobry, witam serdecznie. Tutaj prowadziliśmy doświadczenia z naszym produktem Helavetic. Robiliśmy dużo zabiegów na różnych poletkach, w różnych terminach.
Konkretnie w dwóch. Pierwszy termin dwudziestego piątego sierpnia, który robiliśmy na ugorach, typowo żeby sprawdzić działanie naszego produktu w trudnych uprawach, w, tru-, w dużym zachwaszczeniu. Drugie zabiegi robiliśmy w ścierniskach. I w ścierniskach zbóż i robiliśmy na poletkach doświadczalnych. Produkt był stosowany na tych, tak jak wspomniałem, tym trudnym zachwaszczeniu. Było w dawce pięć litrów Helveticu na sto litrów wody. Jeśli chodzi o te zabiegi, które robiliśmy tydzień temu, to tam robiliśmy dwa zabiegi. Jeden zabieg był w ilości trzy litry wody, też na st-, trzy litry preparatu na sto pięćdziesiąt litrów wody i cztery litry. Zrobiliśmy to celowo, żeby pokazać klientom efekt działania. Zależało też nam na tym, żeby pokazać efekt działania naszego produktu, że on działa już po siedmiu dniach. Ten produkt naprawdę działa dobrze i działa szybko.
Proszę powiedzieć o efektach tych działań.
Myślę, że jeśli chodzi o efekty, to widać je gołym okiem. Nawet tutaj jak można się rozejrzeć za nami, to, to widać produkty, że produkt zadziałał. Jest zielono, jest żółto, jest całkowicie spalone, więc o efektach nie będę opowiadał, te efekty widać.
Z jakimi chwastami radzi sobie przede wszystkim?
Tutaj mieliśmy głównie, jeśli chodzi o chwasty, komosa, samosiewy zbóż, szarłaty, rdesty, więc babki lancetowate. Również jeśli chodzi o te trudne, to tak samo perz. Nie było najmniejszego problemu, żeby produkt sobie z tym nie radził.
Swoimi spostrzeżeniami na temat Helvetica podzieli się z nami pan Mateusz Garbatowski. Na jakim areale zastosował pan Helavetic?
Helavetic zastosowałem na dosyć niewielkim areale, bo chciałem się przekonać, jak on działa, było to około pięciu hektarów ścierniska. No i z efektów jestem bardzo zadowolony, przede wszystkim z szybkości działania, no bo już po czterech dniach było widać naprawdę efekty. No i skuteczności, no bo wszystkie chwasty, które były na tym ściernisku, zostały zwalczone.
A widzi pan różnicę między tymi zabiegami, które wykonał pan na swoim polu, a tym, co jest prezentowane tutaj dzisiaj na tych poletkach doświadczalnych?
Nie, no tutaj wygląda to również dobrze, tak samo, tak samo jak u mnie. Skuteczność środka jest bardzo dobra, także no nic mu nie można zarzucić. Nie mam żadnych uwag, naprawdę jest, jest to dobry preparat.
Teraz głos oddamy pani Ewelinie Konopce z firmy Ciech Sarzyna. Pani Ewelino, proszę powiedzieć, czym jest Zielony Ład?
Dzień dobry. Zielony Ład to jest strategia, która zakłada, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku Europa stanie się kontynentem neutralnym dla klimatu. I jednym z takich założeń właśnie jest ograniczenie zużycia środków ochrony roślin o pięćdziesiąt procent, ograniczenie zużycia nawozów oraz antybiotyków w hodowli zwierząt.
Jeśli chodzi o herbicydy, to jakie substancje czynne w ostatnim czasie zostały wycofane? Jakich substancji czynnych wycofania możemy spodziewać się w najbliższym czasie?
Ostatnio został wycofany jeden z takich ważniejszych, to jest w uprawie zbóż, na przykład chlorsulfuron. W uprawie kukurydzy ostatnio też już został wycofany bromoksynil. Jednak największe takie obawy, które krążą, to są wokół glifosatu. Glifosat jest największą molekułą na świecie i w Polsce. Wartość tego rynku sięga nawet sześć miliardów dolarów. I pojawia się pytanie, co będzie, co będzie z tą substancją, co będzie z tymi produktami. Tym bardziej to jest ważne, gdzie jest rosnąca tendencja do uprawy bezorkowej, czy tak, uprawy uproszczonej, która ma zapobiec stratom wilgoci w glebie. Przy tych uprawach glifosat jest jednak bardzo często pojawiającą się substancją, żeby taki sposób uprawy ekonomicznie też jakoś działał.
Jakie działania w związku z tym podejmuje firma Ciech Sarzyna, aby rozwiązać ten problem?
Ciech Sarzyna w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zarejestrowała innowacyjne rozwiązanie Helavetic. Helavetic jest to produkt oparty na substancji glifosat. I dzięki naszej technologii B G T, czyli Better Glyphosate Technology, umożliwiliśmy ograniczenie zużycia substancji właśnie o pięćdziesiąt procent. Poprawiliśmy właściwości całego produktu, poprawiliśmy właściwości możliwości wnikania substancji aktywnej do wewnątrz rośliny, która okazała się być największym problemem, bo jak wykazały badania, pięć do ośmiu procent substancji wnika do rośliny, więc problemem nie jest to, ile produktu cieczy roboczej naniesiemy do rośliny, tylko ile zostanie przetransportowane do rośliny. Nasz Helavetic natomiast ma tak zbudowane i wbudowane komponenty, aby zlikwidować te, te problemy, aby to już nie, tak powiem, nie trudziło rolników, nie musieli myśleć o tym, jaka twardość wody, czy trzeba coś dodawać. My to wszystko tak opracowaliśmy, żeby ułatwić rolnikom życie.
Wspominała Pani o tym, że Helvetica nie trzeba wzmacniać. Czy to oznacza, że nie trzeba stosować na przykład adiuwantów?
Tak, dokładnie to. Właśnie tutaj formulacja B G T, Better Glyphosate Technology, oznacza, że już nie, stosowanie Helavetic nie wymaga dokładania żadnych uszlachetniaczy cieczy roboczej. Nie trzeba dodawać adiuwantów, nie trzeba dodawać siarczanu amonu, ale również mamy tutaj wbudowany system antypienny, który jest z jednej strony można powiedzieć, że dodatkiem, ale z drugiej strony bardzo ułatwia życie rolnikom, przedsiębiorcom rolnym, którzy narzekają na taką funkcjonalność innych glifosatów.
Dla jakich upraw Helavetic uzyskał rejestrację?
Helavetic obecnie zarejestrowany jest na po zbiorze roślin uprawnych, pszenica, rzepak. Dodatkowo jest zarejestrowany w sadach jabłoniowych i gruszowych. Zarejestrowany jest również w uprawie kukurydzy po siewie, przed wschodami kukurydzy, a po wschodzie chwastów oraz na terenach nieużytkowanych rolniczo.
Czy myślą Państwo o tym, żeby zwiększyć tę rejestrację?
Tak, intensywnie nad tym pracujemy. Już mamy opracowaną całą szeroką listę i propozycji upraw, więc myślę, że to niedługo też nastąpi.
Wiem, że przeprowadzili Państwo liczne badania z Helvetikiem. Proszę opisać ich skuteczność.
Tak, doświadczenia skuteczności na produkcie Helavetic przeprowadziliśmy w ilości prawie pół tysiąca i to przeprowadziliśmy na różnych, w różnych krajach, w różnych kontynentach. Chciałabym też dodać, że Helavetic jest obecnie zarejestrowany również w Portugalii. Dostaliśmy rejestrację federalną w Stanach Zjednoczonych i przewidujemy również dalszą ekspansję. Myślę, że w kolejnych tygodniach czy miesiącach te rejestracje pojawią się. Skuteczność, tu, biorąc pod uwagę, że jest połowa substancji aktywnej, dążyliśmy do tego i taki efekt osiągnęliśmy, żeby był równoznaczny z tym, jakie są stosowane produkty standardowe o zawartości trzysta sześćdziesiąt gram na litr.
Czym ten glifosat różni się od innych dostępnych glifosatów na rynku?
Helavetic różni się od pozostałych glifosatów przede wszystkim tym, że to jest rozwiązanie. Helavetic to nie jest produkt, nie powinniśmy tego traktować jako wyłącznie glifosatu, bo glifosat to jest substancja, ale cała ilość nośników i kompozycji, która ułatwia pracę rolnikom, zwiększa skuteczność, a jednocześnie ma unijny wymiar, czyli jesteśmy już w zgodzie z tym, co może być niedługo oczekiwane od wszystkich. Zmniejszona dawka substancji na hektar. Przy okazji Helavetic został tak zarejestrowany, żeby nie powodować trudności i jakiegoś przejścia z jednego produktu na drugi. Jednakże jednego produktu stosowane było dwa litry, no, Helavetic przypuśćmy byłby w innej dawce. Nie, jeśli rolnik do tej pory stosował standardowy produkt oparty na glifosacie o stężeniu trzysta sześćdziesiąt gram na litr w ilości cztery litry na hektar, Helavetic stosujemy w takiej samej dawce.
Czyli glifosatu w Helvetiku nie powinniśmy się obawiać, bo niestety glifosat budzi ambiwalentne odczucia.
Tak, jest dużo takiego złego P R-u wokół tej substancji, jednak glifosat, jak się okazuje, jest jedną z najlepiej przebadanych substancji na świecie. Żadne badania tak naprawdę nie potwierdziły tego, że glifosat stosowany zgodnie z etykietą i poprawnie ma zły wpływ na, na środowisko czy na inne organizmy.